Dzień dobry, dobry wieczór, a w zasadzie to takie bardzo szczere cześć, bo, bo możemy po raz pierwszy wreszcie to Wam powiedzieć, przywitać się z Wami oficjalnie jako zespół, bo pewnie się już zastanawiacie, co łączy najlepszą wioślarkę w historii polskiego wioślarstwa, Magdalenę Fularczyk-Kozłowską, naszą mistrzynię olimpijską, z dwukrotną mistrzynią Europy w piłce siatkowej, z Kasią Skowrońską, no i ze mną, z dziennikarzem telewizyjnym. To co, chyba mogę? To, to ja spieszę z taką odpowiedzią, na razie trochę enigmatyczną. Otóż połączyła nas wspólna pasja, profesjonalizm, nie trudno się domyśleć, ale chyba przede wszystkim takie dążenie do mistrzostwa, które chcielibyśmy przekazywać kolejnym osobom. Dlatego zdecydowaliśmy się powołać fundację.
Fundacja Aktywnego Rozwoju Skowrońska Fularczyk Malinowski. Swoim doświadczeniem chcemy wspierać młodzież, dzieci, ich rodziców oraz wszystkich, którym zależy na aktywnym rozwoju fizycznym i umysłowym.
Opracowaliśmy autorskie projekty, całkiem sporo i sukcesywnie będziemy je wprowadzać i rozpoczynać takie właśnie działania, między innymi program rozwoju dyscypliny Piłka Siatka Mistrz. Mamy nadzieję, że zainteresujecie się także zupełnie nowatorskim pomysłem nie tylko na polskim rynku, czyli programem Ekoaktywni, w którym łączymy nie tylko promocję ochrony środowiska i ekologii, ale też rekreację ruchową wplątu-, wplątujemy właśnie w te elementy, także naprawdę będzie się sporo działo.
Piłka w grze. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do zapoznania się z naszą ofertą.
I jednocześnie do współpracy. Z doświadczenia wiem, że siła sukcesu tkwi w zespole, pasji, ciężkiej pracy i poświęceniu. Chcemy łączyć przyjemne z pożytecznym, sport z ekologią. W zdrowym ciele zdrowy duch. Dlatego zależy nam na długim życiu w czystym środowisku. Nasze programy przeznaczone są dla dzieci i młodzieży. W myśl zasady, że dzieci nas nie słuchają, tylko naśladują, będziemy dla nich przykładem oraz mistrzowie zaproszeni z różnych dyscyplin. Niech każdy w tej kwestii zdobędzie medal.
Możecie zdobyć medal też odwiedzając naszą stronę internetową. Możecie również być z nami w mediach społecznościowych. Chyba nie ma nas jeszcze tylko na TikToku, ale rozważamy, uwierzcie nam, że rozważamy też TikToka.
Zapraszamy wszystkich serdecznie do współpracy. Będzie nam niezmiernie miło, jeśli zechcecie wesprzeć nasze cele statutowe fundacji.
Trzymajcie za nas kciuki, a my trzymamy kciuki za Was.
Jesteśmy dla Was.